Hej kochani, witam się z Wami bardzo cieplutko w ósmym dniu Vlogmas i dzisiaj jest ten dzień, na który czekam cały tydzień od poniedziałku, czyli piątek, piąteczek, piątunio. Ja w ogóle wczoraj wróciłam chyba koło 22 do domu i był oczywiście jak zwykle zabiegany dzień. Przyszła w ogóle dostawa, musiałam dostawę odebrać, bla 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 bla. No i oczywiście późno skończyłam, cały dzień nic nie jadłam, w zasadzie tak jak rano zjadłam tylko jedną bułeczkę, tak cały dzień na tej jednej bułce byłam. Oczywiście przyszłam wieczorem do domu, to tam zjadłam jeszcze jedną kanapkę i sałatkę. Jak to się najadłam na noc, to potem normalnie usnęłam, ale oczywiście jak zwykle obudziłam się o 4:00, nie mogłam spać. Kręciłam się w łóżku chyba do 6:00, o 6:00 wstałam, wypiłam kawę i no, w zasadzie chyba nawet i dwie. No i po tej kawie jakoś tak mi się chłodno zrobiło i postanowiłam, że się tak się na chwilę, wiecie, przykryję kołderką, bo było mi zimno. No i oczywiście obudziłam się po 9:00. No, po 9:00 już jest 11, bo w międzyczasie jeszcze, wiecie, ugotowałam obiad, opróżniłam zmywarkę, bla, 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 takie domowe rzeczy, sprawy. No i mi zeszło. A tutaj trzeba vlogmas jeszcze dla Was nagrać i wrzucić. Wiecie, wcześniej też tak robiłam, że nie wrzucałam tych vlogmasów codziennie, tylko łączyłam na przykład tam, nie wiem, na przykład 8 dzień z 9, nawet czasami 3 dni na ten w jednym filmie, ale w tym roku postanowiłam, że chcę jak najwięcej tych filmów dla Was nagrać. Włosy mi tutaj stoją, no bo ich nie umyłam. Psikałam ich trochę tym suchym szamponem, który wczoraj miałam w kalendarzu adwentowym, tak mi tutaj sterczą, bo na razie nie chcę też w ogóle ich prostować, bo tak jak Wam mówiłam, przyciemniłam je z tego względu, żeby, wiecie, nie stosować rozjaśniacza i teraz <coughs> przez zimę <clears throat> trochę je, wiecie, odżywić, żeby do lata mi odrosły. O, i oczywiście znowu zaczęło mnie dusić. Mój spray na astmę znowu poszedł w ruch. Co ja tutaj jeszcze mam? A, właśnie zaparzyłam sobie przed chwilą herbatkę i chciałam ją Wam tutaj polecić. To jest Verdin Fix. Wspomaga trawienie i pracę żołądka i jelit, ale to tam mniejsza z tym. I to jest kompozycja 6 ziół z cytrusami. I powiem Wam, że jak ja jestem bardzo wybredna co do herbat, to ta była bardzo pyszna. No i właśnie ją wykorzystałam dzisiaj ostatnią saszetę sobie zrobiłam. Tak, ja Wam mówiłam, że ja będę stroić dom pewnie do weekendu, a tak naprawdę to nic nie ustroiłam. Tutaj wisi tylko jeden łańcuch i na choince było 10 bombek, zostało może 5 za ich sprawą. No, tak jak widzicie, w tygodniu jak ja przychodzę do domu po 22, to już jestem padnięta. W ogóle wszystkie kości mnie bolą. Ale Trudno. Dzisiaj jest piątek, jutro nie muszę iść do pracy, więc pewnie jak przyjdę dzisiaj wieczorem, może uda mi się dzisiaj wcześniej skończyć, no to będziemy sobie w końcu ten dom stroić. Tam jeszcze ustroiłam, ale to tylko takie, wiecie, drobiazgi, te wszystkie tam podstawowe okna tutaj w salonie, gdzie na to więcej czasu potrzeba, no to jeszcze tego niestety nie zrobiłam. A i w ogóle dzisiaj ta koleżanka ma te urodziny, co Wam pokazywałam ten prezent ostatnio, więc muszę jeszcze kartkę wypisać i jakieś fajne życzenia znaleźć. I co ja Wam miałam jeszcze powiedzieć? A, najważniejszą rzecz, i to będzie pewnie tytuł tego filmu. Muszę Wam się przyznać, że nieświadomie Was oszukałam. Bo ja dodałam tego vloga z ślubu Sandry i napisałam Wam i tam chyba mówiłam, że byłam na ślubie w Rewalu. Tak, ślub był w Rewalu, w kościele w Rewalu, ale całe wesele i ta plaża, gdzie tam Was zabrałam i Wam pokazałam, to była Pogorzelica. Także byłam w Pogorzelicy, a nie w Rewalu. Także tutaj takie małe sprostowanie. A i może w jutrzejszym vlogu w końcu wylosuję te osoby do tych karteczek i poszukam, czy mam ich więcej, bo widziałam, że sporo z Was się tam zgłosiło. No a teraz co? <coughs> Może pójdźmy, otworzymy sobie kalendarze adwentowe. No i dzisiejszy vlog będzie tak jak te poprzednie, wiecie, tak na szybko, bo wiecie, nie mam czasu, 11, co tu jakieś porady mi wyskakują na tym zegarku, nie wiem. Poznanie swojego snu. No fajnie by było go poznać, gdybym ja jeszcze spała. No dobra, otwórz... A w ogóle ja jeszcze mam tam <laughs> zakupy z Sinsaya z Polski i jeszcze tam jakieś inne rzeczy kupiłam, których Wam jeszcze nawet nie pokazałam. Ja ich nawet jeszcze nie rozpakowałam, a już tutaj jestem tydzień. W ogóle też ktoś mógłby sobie pomyśleć, że jestem taka mega leniwa, nie? Wróciłam ledwo co z urlopu, tydzień pracuję i już wielce zmęczona, czekam do weekendu. Ale ja już wam chyba kiedyś nie powtarzałam, tylko mówiłam, że grudzień to jest najgorszy miesiąc w całym roku, łącznie z sierpniem. Bo w sierpniu wszyscy chcą iść na urlopy i w grudniu tak samo, no bo tutaj akurat w Niemczech jest tak, że do końca roku trzeba wykorzystać urlop, więc wszyscy, którzy mają zaległe, muszą wykorzystać do końca roku, więc cały grudzień dużo osób jest na urlopie, a przy takiej pogodzie jak teraz mamy, albo są też ludzie, którym nie chce się zbytnio przychodzić do pracy, no to wiadomo, że są na zwolnieniach lekarskich, dlatego czasami trzeba, jedna osoba musi zrobić pracę na przykład za 3 osoby. No, ale to pewnie nie tylko tutaj w Niemczech, ale i w Polsce jest tak samo. Także, no, tak to tutaj wygląda. Mam też jeszcze jedną paczkę z AliExpress, bardzo szybko mi przyszła. W ogóle wysyłka była chyba z Polski, tam były małe rzeczy. I jeszcze dzisiaj jedną w ogóle, jak wstałam właśnie o tej 4 rano, no to nie miałam co robić, to sobie zamówiłam kolejne zamówienie, bo tam jest chyba to AliExpress Hoys, że wybieracie trzy rzeczy, które są mega przecenione tam za euro z groszami i musicie, wiecie, wybrać trzy i tam jest na przykład taki rabat, tam chyba dzisiaj mi wyskoczyło, że niby 60 coś euro rabatu, a zapłaciłam za to 4 euro. I chyba za to zamówienie, które tutaj leży, które przyszło chyba wczoraj czy przedwczoraj tak samo, także pokażę Wam to jutro, bo dzisiaj to już wiecie, kalendarze i lecimy dalej do pracy. Cześć Felix. Szybko ciach ciach zrobić ten piąteczek piątuniu i w końcu Wochenende. A tak swoją drogą, jak wstałam o tej 4 rano, to lał deszcz. Wszystko tam było mokre, tam, wy tego nie widzicie, o tam koło tego CPN-u. O tam jest CPN z tą kawą na górze. A zobaczcie, jak wstałam o tej 9, tam ten drugi samochód to jest mój. I zobaczcie, ile mam śniegu na szybie. To jest aż dziwne, że wiecie, lał deszcz, a po paru godzinach leży śnieg i tutaj zobaczcie, też leży. No i zaś mam całą wczoraj chyba pod pracą wieczorem, wiecie, skończyłabym szybciej, tylko chyba pół godziny odśnieżałam samochód. Znaczy wczoraj akurat nie padał śnieg, ale był cały zamarznięty. Szyby, wszystko, wiecie, to potrwało zanim się odmroziło. Także tak to tutaj wygląda. Śmieszna pogoda w tym roku. Raz pada, raz sypie. Dzisiaj na obiad będę robić ten schab, który kupiłam w Polsce w Biedronce i potnę go na jakąś taką większą kostkę i upiekę w garku. Szkoda, że nie mam takiej brytwanki, jak ma moja mama. W ogóle w Polsce mi to wszystko jakoś tak lepiej smakuje. Ale może też dlatego, że tam jest, wiecie, kuchenka taka nie elektryczna, tylko z ogniem. Kiedyś pamiętam, że jak była mała, to przyjechała ciocia i powiedziała, że jej kawa z ognia lepiej smakuje. Ile w tym prawdy, to nie wiem. No ale będę właśnie musiała pomyśleć nad jakąś taką fajną brytwanką do pieczenia mięsa. Nie wiem, muszę się mamy zapytać. W ogóle teraz jak byłam w Polsce, tak z mamą dużo wspomnieliśmy jakieś, wiecie, potrawy z dzieciństwa, o których już się dawno zapomniało. I mama też nawet niektórych nie pamięta. Pamiętam, że właśnie za dziecka bardzo często je robiliśmy, je jedliśmy, a potem jakoś tak to gdzieś odeszło. Więc dobra, ja się tutaj zabieram. Pewnie jak zacznę kroić, to koty się zlecą, a do Was odezwę się później. Mięso podduszone, w zasadzie podpieczone. Ja je teraz zaleję wodą, przykrywam i niech się dusi jakiś czas. Do tego będą ziemniaki chyba i mizeria. A jak co tam dzisiaj u Was na obiad? Napiszcie mi w komentarzu, bo ja lubię gotować, ale najgorsze jest dla mnie wymyślanie pomysłów.
Dobra, przykrywam, a do Was odezwę się później. No dobra, to teraz czas na kalendarze adwentowe. Dzisiaj te oto okienko otwieramy. W ogóle a propos tego właśnie kalendarzyka, on jest śmieszny, bo zobaczcie, tutaj zmieniacie sobie te okienka, a tutaj mamy, widzicie, wszystkie jeszcze inne miesiące, no ale to jest takie typowo świąteczne, więc nie wiem po co na przykład takie coś w maju. Wystarczyłoby tutaj, żeby był tylko, no może styczeń, grudzień, no ewentualnie jeszcze luty, no ale maj, czerwiec nie bardzo. No dobra, ale to tylko taka tutaj dygresja. Lecimy z kalendarzami. Zacznijmy od herbatki. Dzisiaj żółta i jest to ginger lemon, czyli cytryna z imbirem, czyli taka typowo na przeziębienie. Kula, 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 ósemka. O, ten kalendarz już niedługo się kończy, bo on jest tylko do połowy, czy do dwunastki. Biała, czyli to będzie ta wanilia z kokosem. Bardzo ładnie ten kokos pachnie. Kalendarz od Renatki otwarty. Tutaj ósemkę widzę na samym dole, zdrapkę. Ja w ogóle w takim grubym, wielkim swetrze puchowym, bo jakoś mi się tak zimno zrobiło. Lecimy z kalendarzem kota. Z groszkami dla Groszyldy. O, Daisy tutaj jest, akurat je suchą karmę, więc zaraz jej i groszki dam. No to teraz Pink Box. A w ogóle szukałam wczoraj, bo tak jak wam mówiłam, że chciałam zobaczyć jakieś kalendarze kosmetyczne, bo może coś by było w promocji, ale praktycznie na Douglasie wszystkie wyprzedane. <coughs> Więc nic nie domówiłam. Ale wiecie, Sandra już tutaj wróciła, to będziemy razem nagrywać coś w weekend. Właśnie a propos Sandry, dajcie znać, czy byliście u niej na kanale. Dzisiaj też wam dodam link do jej kanału na YouTube i no i na końcu dam taką, wiecie, ala miniaturkę, że tam możecie sobie kliknąć i od razu was przekieruję. Co tutaj ta ósemka nie chce mi się sfokusować, bo Daisy tam chodzi. Jest acht. Daisy, co się tu obcierasz? Tu raczej nic dla ciebie. Wielkie pudełko, a w środku jakaś pomada z Essence. Cool Collagen Plumping. Aj, to jest ta powiększająca usta chyba. Z kolagenem szmina, ale ciekawe, czy ona jest przezroczysta? No nie otworzę tego. Ale to zamknęli. Muszę zerwać tą etykietę. Nie. Będzie z kolorem, bo zobaczcie tutaj. O, kolor 202. My Mint.
Chyba taki niudziak to będzie. Yes, of course. A w ogóle ręce mnie strasznie swędziały i tak myślę sobie, kurde, lewa to na kasę, może dzisiaj w zdrapkach wygram, ale zauważyłam, że mi tutaj zaczęła skóra schodzić, więc chyba tak jak nie lubię kremów, to będzie trzeba w końcu jakiś użyć. A może dzisiaj wieczorem, jak skończę pracę, to zrobię sobie taką relaksacyjną kąpiel z jakimiś olejkami się nasmaruję. No dobra, Daisy, czy ja sobie mogę teraz otworzyć The Body Shop? O, to jest ciężkie. W końcu do nas tutaj przyszłaś, nie? Na vlogmasa i ty też. I co my tutaj mamy? O, shower gel. Do każdego typu skóry. Satsuma. Cokolwiek to znaczy. Nie mam pojęcia, co oznacza słówko Satsuma. No to jeszcze Yves Rocher. Ósemeczka. Ładne te takie świąteczne opakowania z Yves Rocher. Zobaczcie. I tutaj mamy perfumy. Taką miniaturkę. Sprawdźmy to. O, taka malutka buteleczka. Czy to ma jakiś atomizerek, czy to się po prostu tylko odkręca? No niestety, tylko odkręca. I właśnie sobie polałam na rękę, ale to akurat dobrze, bo sprawdzę, jak pachną. No, nawet spoko. Okej, kalendarze adwentowe za nami, no to zostały nam zdrapeczki. No i zobaczymy, czy ta ręka mi swędzi na kasę, czy tak jak ostatnio będzie tu jedno wielkie zero. Jedynka, 40 euro i dwójka. Wszystkie kwoty inne. Przypominam, żeby wygrać, to muszą być trzy te same. No i tutaj mamy sporą szansę na tą jedynkę. Tylko żeby nie było tak jak wczoraj, że wiecie, 1, 1, 4, 40, 40 i tu będzie dwójka. No, oczywiście, że tak. Więc to raczej ręka na kasę mnie nie swędziała, bo w zdrapce się nic nie udało wygrać. No to teraz jeszcze świąteczny kalendarz. Tutaj mamy łyżwę wartą 30 zł, która niestety wygranej nam również nie daje. No i coś z mojego pliku zdrapkowego. Te za 10 zł to dużo tutaj drapania. O, tą mam jedną.
Różowy diament. To chyba też jakaś nowość, bo ja jeszcze jej nie drapałam. No i tutaj mamy wygrywające liczby, a są nimi 39, 26, 11 oraz 49. No to co? Będzie coś czy nie będzie nic? 18 pusto. 53, o takie wysokie tutaj liczby. Aż dziwne. 52, 55 i 44 pusto. O, tutaj coś zdrapałam. 30 pusto. 35 pusto. 23 pusto. 12, 200 tysięcy, główna wygrana, oczko za wysoko i ostatnia szansa, niestety 45, więc jednak to przez schodzącą skórę mnie ręka swędzi, a nie na kasę. Niestety zdrapki tutaj wygranej mi dzisiaj nie dały. Dobra kochani, ja się z wami żegnam. Widzimy się oczywiście jutro, a teraz wam coś jeszcze tam wrzucę, jakieś tam, wiecie, zaczątki ze strojenia domu. Trzymajcie się cieplutko, buziaczki, do zobaczenia jutro, pa pa!
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. A day or two ago, I thought I'd take a ride, and soon Miss Fanny Bright was seated by my side. The horse was lean and lank, misfortune seemed his lot. He got into a drifted bank, and then we got upsot. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.